Witam, z tej strony h4kus, a oto 5 ciekawostek o Jigenie. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym podziękować wam bardzo za miłe komentarze pod różnymi filmami. Jest mi niezmiernie miło, że oglądacie moje filmy i mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Dobra, ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Słowo Jigen ma różne znaczenia, ale najbardziej pasującym jest wymiar, ponieważ włada on techniką czasoprzestrzenną. Karma Jigena daje mu moc natychmiastowego zmniejszenia siebie i niektórych obiektów w jego pobliżu do bardzo małych rozmiarów oraz do wytwarzania czarnych prętów, które wysysają czakrę przeciwnika. Jigen był początkowo mnichem, który został naczyniem Isshikiego. Używając swojego genjutsu, Jigen może stworzyć świat przypominający symulację, w którym członkowie Kary są obecni w holograficznych formach. Jigen z łatwością może wyśledzić Kawakiego dzięki połączeniu ich karmy. I to już na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema.